Hejka, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale, a ja dzisiaj przyjdę do Was z takim odcinkiem z zakończenia roku szkolnego dwa tysiące dwudziestego pierwszego na dwa tysiące dwudziesty drugi. Dzisiaj jest właśnie środa i taka pierwsza część tego całego zakończenia już się odbyła. Była to taka część artystyczna. Moja mama była ogólnie poproszona o to, żeby nagrywać to wszystko i ja mam to nagrane, mam wszystko. I fajnie by było, jakbym Wam tak umieściła jakieś fragmenty, co tam było, bo mieliśmy całkiem fajne przedstawienie. E, ale nie wiem, czy będę mogła, więc jak coś, to się okaże. E, tak to, co mogę Wam tutaj więcej powiedzieć? No jestem po prostu po tej części i mogę Wam teraz pokazać mój outfit. E, no i ogólnie takie rzeczy, które dzisiaj dostałam. Kolejna część jakby będzie w piątek, wtedy dostaniemy świadectwa. No jak coś to sorry, ale mam katar i możliwe, że widać, że mam taki trochę czerwony nos, staram się to jakoś przykryć, ale tak, katar mnie zjadł. Nie wiem, chyba po tej wycieczce do Oświęcimia, bo wtedy było na początku słońce i zaczęło tak gwałtownie wiać. Bardzo mocno i później jeszcze padał deszcz. Różnie bywa. Ogólnie ja byłam dzisiaj ubrana w ten sposób. Jest to taka sukienka z Shein. E, pod spodem miałam spodenki, bo nie ufam sukienkom ani nic. E, też miałam taki oto naszyjnik, czarne paznokcie, makijaż, wielkie kolczyki. Dla mnie to są wielkie, bo na co dzień takich nie chodzę. E, makijaż właśnie i rozprostowałam sobie jeszcze bardziej włosy. No i do tego miałam szpilki, już Wam je pokażę. Takie szpilki i nie szpilki, bo one są takie o. E, więc tak, ale się cieszę, że je wzięłam, bo były w jakimś stopniu tam wygodniejsze i się czułam wyższa normalnie, rządzę światem, nie no, żartuję. E, ale tak, takie po prostu różowe, one są z C C C jak coś, ale kupowałam je dawno, więc nie wiem, czy jeszcze są. Pokażę Wam teraz takie nagrody, jakie dzisiaj odebrałam. E, wiem, że świadectwo właśnie będę miała w piątek, nie wiem, czy coś jeszcze, ale, ale tak, po prostu pokażę Wam, co zdobyłam dzisiaj. E, a więc od siódmej klasy dostaliśmy taki upominek i tutaj jest e, długopis jakiś, słodycze, no i taki kubek, taki skromny właśnie prezencik, ale bardzo fajny. E, tutaj jest jakiś napis, zawsze bądź sobą, nie przejmuj się, nie rezygnuj. Dobra, zasłoniło mi to. E, nie rezygnuj z marzeń, odkrywaj świat, poczuj prawdziwą wolność i pamiętaj, że szczęściem jest robienie tego, co kochasz. Z drugiej strony jest chyba to samo. Tak, to samo. Ale naprawdę bardzo fajnie. Kolejny taki jakby również upominek, to jest od Rady Rodziców. E, no i tutaj mamy taką oto skarbonkę, sto euro.
Nie no, genialne. E, a następnie mamy czekoladę, którą już zaczęłam jeść. Tak, byłam głodna. E, no i jeszcze taka genialna sówka, która jest po prostu genialna. Ja ją sobie gdzieś dam, ale nie mam pojęcia gdzie. Ale muszę ją gdzieś dać, bo jest po prostu przeurocza. Genialna jest. Po prostu to jest coś pięknego. Nagrywam! No, kwiatek. Fa, jaki czad! Nic nie powiesz? Następnie mamy takie coś. To jest y, absolwent szkoły podstawowej. W środku jest, że uczeń ukończył naukę w szkole w roku szkolnym dwa tysiące dwudziestym pierwszym dwa tysiące dwudziestym drugim i jest absolwentem szkoła. Tak. E, więc mamy coś takiego. Bardzo fajne. E, następnie mamy książkę, którą wam tutaj pokazuję. E, jest to nagroda książkowa i ona jest za mm, celujące wyniki w nauce i wzorowe zachowanie. Więc tak, mamy taką oto książkę, to jest Pan Tadeusz. Inni właśnie też dostawali albo Pana Tadeusza, albo Quo Vadis. Dziwne, bo we wcześniejszych latach były jakieś po prostu inne takie normalne, no normalne, no jak to powiedzieć, no takie inne książki typu młodzieżowe, fantasy. No i tak, kolejny egzemplarz do kolekcji, bo ja mam już Pana Tadeusza, ale to wydanie jest naprawdę bardzo ładne. O, na przykład tak się w środku prezentuje, więc fajnie. Nie no, genialne. Są tu jakieś rysunki? O, są jakieś obrazki. Czekajcie, ja już wam tutaj pokażę. O, na przykład o, bardzo fajny. Następnie mamy taką statuetkę jakby za udział w wolontariacie. To jest takie piękne serduszko. Ja wam tutaj oczywiście zasłaniam palcami nazwę szkoły, oczywiście. E, ale tak, no po prostu jest śliczna ta statuetka. E, chyba powiedziałam, że za wolontariat, nie wiem, mam kiepską <laughs> pamięć. Ale tak, jest po prostu prześliczna i też ją sobie gdzieś dam i wydaje mi się, że na szafkę koło biurka. No i ostatnie, co dzisiaj zdobyłam, to jest takie coś, czyli stypendium naukowe. Udało mi się zdobyć w tym roku właśnie stypendium. Z tego powodu się oczywiście bardzo cieszę. Z tego co wiem właśnie, że... Z tego co wiem, e, będą przelane pieniądze na konto bankowe, więc tak. Nie wiem, ja wolę jak się dostaje kasę tak do ręki. Się wtedy tak czuję bogato, jak będzie przelew, to tak. Zakosiłam sobie jeszcze róże, w sensie jakby zostały, bo tam dawaliśmy nauczycielom. No i zostały, więc pozwoli nam sobie po jednej wziąć, ale mam czerwony nos. No i mam różę, bardzo ładna. Polecam Wam połączenie cola i Lipton. Bardzo dobre, polecam. Tak, Starbucks.
Dobre. Siemano, witajcie kolejnego dnia, tak jakby. Dzisiaj jest piątek, ja byłam w szkole, odebrałam świadectwo, te kody też do egzaminów i w ogóle. Mogę powiedzieć, oficjalnie skończyłam podstawówkę. Ale ja się z tego powodu cieszę. Powiem wam, że hit, bo po prostu już tak bardzo chciałam wyjść z tej szkoły. Jestem mega z tego zadowolona. No i teraz wam zresztą pokażę moje świadectwo. Dostałam jeszcze jakieś trzy dyplomy za udział w konkursie. <clears throat> No i tak. Pokażę wam świadectwo, przeczytam oceny. Średnia jest coś chyba około pięć trzydzieści, nie wiem, nie liczyłam dokładnie, ale tak. Skończyłam podstawówkę, ja pierdzielę. No i tak, w zasadzie to tylko tyle mogę wam <laughs> pokazać, bo tam jest też P S L, miejscowość i tak dalej, nazwiska innych tam ludziów. No i nie mogę wam za bardzo tego pokazać. Tak, świadectwo ukończenia szkoły podstawowej. Oczywiście z paskiem. Jestem z siebie zadowolona, że, te, że przez te wszystkie lata właśnie e, udało mi się utrzymać ten pasek. Tutaj są moje oceny, więc jeśli kogoś ciekawi, jakie miałam, to możecie sobie tutaj właśnie zatrzymać, bo jednak nie chce mi się tego czytać, więc tak, ale takie oceny. A to jest mój dzisiejszy outfit, czyli taka koszula, ona jest z House'a, zwykła sukienka czarna, ona jest chyba z New Yorkera. No i taki oto naszyjnik, paznokcie, nawet makijażu dzisiaj nie robiłam, co jest w ogóle hit. Ja teraz idę się przebrać, bo będę jechała na zakupy, muszę kupić coś do jedzenia, ponieważ jutro właśnie przyjdzie do mnie kilka osób. Nie wiem, czy będę coś nagrywała jutro, ponieważ wiem, że dla tych osób może to być troszkę niekomfortowe, chociaż jedna osoba wyraziła chęć wystąpienia w odcinku, więc zobaczymy. Ale tak, idę właśnie się przebrać. Widziałam tą książkę na TikToku. Jeśli ktoś czytał, to można napisać opinię na Instagrama lub w komentarzach, jeśli będą włączone. Mega ładna okładka. Nie kojarzę tej książki, ale ładna okładka. A te książki czytał mój kolega. Tak. Zawsze takie chciałam, jak byłam dzieckiem. Piękne. Moi rodzice nie chcieli tu przychodzić, a teraz sami łażą tutaj.
I'm done with hitting your wall. Short notice, I just gotta let you know. You led me straight to the fall. I'm broken, I'm still trying, skin and bone.
Ogólnie to już wróciłam, byłam w Krakowie na takich trochę większych zakupach. Um, takie wiecie, po zakończeniu, żeby sobie jakoś to tak wynagrodzić ten cały rok i ogólnie podstawówkę, takie trochę większe zakupy, takie no po prostu. E, no i też coś na jutrzejszy dzień. I starałam się tam nagrywać jakieś takie estetyczne momenty, aczkolwiek nie wiem, jak mi to wyszło.
I teraz mogę Wam pokazać, co kupiłam, aczkolwiek nie mam tutaj teraz wszystkiego, bo jedna rzecz dopiero będzie, ponieważ, no powiem Wam, to jest biżuteria i poszła na skrócenie, bo mam takie super ręce, że po prostu jest za duża, a druga rzecz to po prostu jej nie ma, ale będzie za niedługo, więc będziemy niecierpliwie czekać. Dosłownie niecierpliwie, nie mogę się doczekać. A tak to mam tutaj takie oto perfumy z Tousa i ja je kupowałam w Hebe, nie w Tousie, ponieważ tam były o połowę tańsze, więc jak coś to zapraszam do Hebe. Tak, dokładnie, ale pachną przepięknie. Ja jeszcze wąchałam to takie jakby z flakonikiem różowym. Też ładnie pachniały, aczkolwiek te czarne tak troszkę lepiej, więc wzięłam te, to jest chyba trzydzieści mililitrów. No i jeszcze kupiłam taką tęczową torbę, a tak to na kolejne dwie rzeczy czekamy. Jest bardzo ładne niebo, tak, ale nieważne, wyszłam sobie na zewnątrz i są piękne różowe chmurki. No i tak, e, siedzę sobie tutaj przy truskawkach, Dora stoi tam w tle, nie wiem na co ona się patrzy. I ja nie wierzę, że ja skończyłam podstawówkę i że idę do liceum. To jest bardzo dziwne. Odpowiadając na pytania, nie, nie stresuję się, jakoś tak po prostu się nie stresuję. No i tak, zobaczymy po prostu jak to będzie i jak będę się czuła w nowej szkole, jak się tam odnajdę w klasie i w ogóle. Myślę, że będę wam tam relacjonować na jakichś odcinkach, więc tak. I odpowiadając też na jakieś inne pytania, ja wybrałam liceum, nie będę wam podawała miejscowości, ale jest to profil Biolchem Ang. Tak, pierwszy wybór, drugi to jest też Biolchem, nie, Biolchem Ang, a trzeci to jest tylko Biolchem, bo nie było już angielskiego, więc tak. Biologia, chemia, angielski. Bardzo się cieszę z tego angielskiego, bo właśnie chcę go rozszerzać i mój tata kosi trawę, nie wiem czemu o tej godzinie. Fajnie. Dziękuję tato za dawanie podkładu muzycznego, ale ja sobie wybiorę inne. Tak, mega ładnie to wygląda. Są takie najlepsze spacerki. Tak, jest taki piękny widok. Przywitajcie się ze Stasiem. Stasiu to jest ochroniarz czy ochraniacz, nie wiem, coś tam ryb, tak, przed wszelkimi czaplami, złodziejami i innymi takimi sprawami. I Stasiu tutaj pięknie pracuje, odpędza czaple, które już mi zdążyły kilka rybek porwać. Nieładnie. Siemano, witajcie kolejnego dnia. Ja jestem w trakcie jakby przygotowywania rzeczy na nasze super spotkanie. Nie wiem, czemu jestem tutaj taka czerwona.
Od samego rana, a nie chce mi się robić za bardzo makijażu, bo i tak będę pływać w basenie, więc nie wiem, jakby nie ma po co, to nie. A więc tutaj mam przygotowane rzeczy do robienia wszystkiego. Będziemy ogólnie robić szaszłyki. E, tutaj są ziemniaki. Tutaj będą zbierane czereśnie, więc tak. E, są takie mega ładne, czerwone, wielkie, więc będzie super. E, szaszłyki, tu rzeczy przygotowane. Mm, kurczak, marchewka, pieczarki, ziemniaki. Tutaj będziemy robić jakąś taką sałatkę jarzynową, coś takiego. Nie wiem, kociołek, tak to po prostu nazywamy. Jeszcze mam kupione jakieś tam chipsy, cola i takie inne napoje <laughs> gazowane, więc będzie chyba spoko, mam nadzieję. A tutaj mam pomocnika, który bardzo pomaga, patrząc się na mnie i ja mam wrażenie, że on by najchętniej wskoczył na ten stół i by wszystko zeżarł. Co nie, Kiciuś? Obrażony, bo nic nie dostał. Mamy już zrobione szaszłyki i teraz w zasadzie nie wiem, co będę robić. <laughs> Muszę ogarnąć w ogóle, co tutaj mam. No i co z tego może po prostu wyjść. I pieseł, który żywcem chce coś zjeść. Co nie, Czara? <laughs> Cześć, słodziaku. Baranek w środę pójdzie do fryzjera i będzie piękny. A więc jakby ktoś pytał, to tak wyglądają moje włosy po myciu. Wiem, są piękne. Mm, ale tak, za bardzo nie nagrywałam, bo w ogóle nie nagrywałam, jak były u mnie e, zaproszone osoby, bo jednak świetnie się bawiliśmy i trochę o tym zapomniałam, e, a też nie chciałam psuć atmosfery, ale powiem wam, że było super. Trzeba to powtórzyć. Oczywiście pozdrawiam wszystkie osoby, które tutaj były. No i wydaje mi się, że to będzie już raczej na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobał. No i zostawcie łapeczkę w górę. Pa, pa!